Ty, który budzisz się z tchnieniem życia, wznieś swoje serce ku niebu, bo Stwórca woła cię po imieniu. Zanim słońce pocałuje ziemię, On już cię widział, odważny mężczyzno, silna kobieto, i przygotował dzień pulsujący celem. To nie jest tylko kolejny poranek, ale święte zaproszenie do rozmowy z Ojcem. Słuchaj wiatru tańczącego między drzewami, to duch szepczący twoje przeznaczenie. Przygotuj się, bo dzisiaj nie będzie zwyczajnym dniem. To będzie proroczy kamień milowy w twojej podróży. Jego głos czeka na ciebie, niecierpliwie pragnąc objawić tajemnicę. Odwagi, powstań teraz i otwórz swoją duszę, ty, który nosisz marzenia w sercu, nie lękaj się kruchości ciała, bo Ojciec ukształtował cię dla wieczności. On nie widzi tylko tego, co jest dziś, ale także to, czym będziesz jutro, niezmordowany wojowniku, promienna córko. Kiedy zginasz kolana, ziemia drży w niewidzialnym świecie. Mów do niego jak ktoś, kto powierza sekret najlepszemu przyjacielowi z odwagą i bojaźnią. Twój krzyk nie ginie w pustce, on wznosi się jak kadzidło do tronu. Ojciec pochyla ucho, a wszechświat zatrzymuje się, by cię usłyszeć. Podnieś swój głos, bo jesteś słyszany. Ty, który stawiasz czoła burzom, wiedz, że Ojciec już wytyczył twoją drogę między falami. Człowieku wiary, kobieto ognia, nie ma bitwy, której On nie znałby przed tobą. W ciszy poranka wylej swoje serce, wątpliwości, lęki, niewidzialne jeszcze zwycięstwa. On nie osądza cię za słabości, lecz podnosi cię swoimi rękami pełnymi miłości. Każde słowo, które się wznosi, to ziarno posadzone w wiecznej glebie. Mów śmiało, bo Stwórca odpowiada z mocą. Twój dzień odmieni się na twoich oczach. Ty, który szukasz sensu w chaosie, spójrz w górę i zobacz Ojca, który rozkazuje gwiazdom. On nie pozostawił cię na pastwę losu, ukochany synu, cenna córko. Twoja modlitwa jest kluczem otwierającym niebo, a to, o co poprosisz z wiarą, On spełni, poruszając góry. Nie mów z nieśmiałością, ale z pewnością dziedzica królestwa.
Poranek to twoje duchowe pole bitwy. Walcz słowami życia. Ojciec powołuje cię do współpracy, a nie do milczenia. Odpowiedz na Jego wezwanie teraz. Ty, który czujesz ciężar świata, oddaj go Ojcu, który dźwiga galaktyki na swoich ramionach. On widzi cię, człowieku honoru, kobieto łaski, i nie ma ciężaru, którego nie chciałby z tobą podzielić. W modlitwie twoja dusza znajduje skrzydła, a to, co było szare, nabiera kolorów. Mów do Niego jak ktoś, kto zna dźwięk zwycięstwa, jasno, stanowczo, z pasją. Ojciec nie tylko słucha, On porusza się, gdy twoje słowa rezonują. Twój dzień zostanie przemieniony przez to spotkanie. Uwierz, bo cud już się rozpoczął. Ty, który pragniesz odnowy, zanurz się w obecność Ojca jak ktoś, kto biegnie do żywej rzeki. On czeka na ciebie, nieustraszony synu, lśniąca córko z obietnicami, które nigdy nie zawodzą. Każde twoje słowo to cegła w budowie czegoś wiecznego. Nie ma małej modlitwy w jego oczach, każda brzmi jak grzmot w niebie. Mów z pasją, bo Ojciec odpowiada ogniem. Twoje serce zapłonie na nowo tego poranka. Niemożliwe zgina się przed tobą teraz. Ty, który wątpisz w swoją wartość, usłysz Ojca, który nazywa cię arcydziełem. Wybrany mężczyzno, namaszczona kobieto, twoje imię jest wyryte na jego dłoniach. W modlitwie znajdziesz swoją tożsamość. Nie jesteś przypadkiem, ale żywym celem. Mów do niego jak ktoś, kto odbiera boskie dziedzictwo z autorytetem i wdzięcznością. Ojciec podnosi cię z prochu na tron. Twój dzień będzie świadectwem Jego miłości. Ogłaszaj swoją wiarę, bo On cię słyszy. Ty, który kroczysz w cieniu, wiedz, że Ojciec jest światłem, które nigdy nie gaśnie. On prowadzi cię, niezłomny wojowniku, czuła księżniczko, poprzez rzeczy niewidzialne dla cielesnych oczu. Twoja modlitwa jest płomieniem, który przełamuje ciemność. Rozpal go bez lęku. Mów do niego jak ktoś, kto już widzi wschodzące słońce na horyzoncie. Ojciec przemienia łzy w pieśni radości. Twoje serce będzie pełne pokoju tego poranka.
Powstań, bo chwała czeka na ciebie. Ty, który pragniesz niezwykłości, otwórz swoje usta i wołaj do Ojca, który czyni niemożliwe. On stworzył cię, potężny mężczyzno, chwalebna kobieto, na dni, które będą rezonować w wieczności. W modlitwie niebo się porusza, a to, co było związane, zostaje uwolnione. Mów do Niego jak ktoś, kto już słyszał grzmot odpowiedzi. Ojciec woła cię, byś tańczył z aniołami tego poranka. Twój los jest pisany teraz. Uwierz, bo cud należy do ciebie. Ty, który kończysz ten moment, nie odchodź taki sam. Ojciec zmienił cię, gdy z nim rozmawiałeś. Ukochany synu, ukochana córko, twoja modlitwa otworzyła drzwi, których nikt nie zamknie. Nieś ten poranek jako sztandar zwycięstwa z odwagą i radością. Mów do Niego zawsze, bo On nigdy się tobą nie męczy. Dzień przed tobą rozbłyśnie Jego chwałą. Idź teraz, bo Ojciec idzie z tobą. Twój głos poruszył niebo, świętuj tę prawdę. Dziękujemy, że słuchałeś z otwartym sercem, Twoja wiara nas łączy. Proszę, potwierdź otrzymanie tej wiadomości, abyśmy wiedzieli, że dotarła do Ciebie. Dołącz do naszego kanału, subskrybując i aktywując dzwonek powiadomień. Razem budujemy coś wielkiego, a Ty jesteś kluczową częścią tej misji.